Ukulele, odcinek dwudziesty siódmy.
Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów, by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu, na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów, by walczyć, być wojownikiem światła pośród tego zamętu, na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Hej! Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Tu Sylvetta, księżniczka wiatru i moje ukulele. Powinnam w nim już wymienić struny, ale to jeszcze, jeszcze dzisiaj, jeszcze dzisiaj. Witam Was w tym pięknym poranku. Śpiewają ptaki, a Kamil Bednarek przedziera się przez krzaki z piosenką Wojownik Światła. Zachęcam do nauki razem ze mną. Zagrałam Wam na początek refren i na pewno zauważyliście, że zagrałam go na dwa sposoby i obu sposobów zamierzam Was nauczyć. Jakie akordy będą potrzebne w tym utworze? Jest ich aż lub tylko sześć. Zaczynamy od demolu. Jest to taki akord, który łapiemy na drugiej strunie na pierwszym progu, na czwartej strunie na drugim progu, na trzeciej strunie na drugim progu. Demol. Później zwalniamy jeden palec i zostaje nam F-dur, palec wskazujący na drugiej strunie na pierwszym progu i palec środkowy na czwartej strunie na drugim progu. Następnie C-dur, pierwsza struna, trzeci próg, G-dur, palec środkowy na drugim progu pierwszej struny, palec wskazujący na drugim progu trzeciej struny i palec serdeczny na trzecim progu drugiej struny. Pojawia się także a-moll na drugim progu czwartej struny <clears throat> oraz e-moll, który może y, przysparzać problemów. Przysparzał mi, przysporzy i wam, ale przejdziemy przez to silniejsi. E-moll, palec wskazujący drugi próg pierwszej struny, palec środkowy, trzeci próg drugiej struny i palec serdeczny, czwarty próg trzeciej struny.
E-moll. <clears throat> Sorry za moją chrypę, jestem po chorobie, ale trzeba żyć i śpiewać. Co tutaj się yy, wydarza? Najpierw powiem, co się wydarza rytmicznie. Użyłam dwóch sposobów grania. Pierwszy był szarpany w taki sposób, że każdy palec leży sobie na innej strunie i jest za nią odpowiedzialny. Kciuk za czwartą, wskazujący za trzecią, środkowy za drugą i serdeczny za pierwszą. Spróbujcie wszystkie struny zagrać jednocześnie. Hop. Takie szczypnięcie wykonujemy. Hop. Super. Jak już zdołacie złapać te struny, to teraz pobawimy się trochę w rytmikę. Mamy następujący rytm. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Teraz z tego rytmu gramy tylko raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, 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 raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Takie ćwiczenie przyda Wam się bardzo, dlatego że w wielu piosenkach, nie tylko mm, regowych, ten rytm się pojawia, więc spróbujmy wolniej. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Kiedy już wejdzie ten rytm nam do głowy, to możemy zająć się zmianą akordów. Po kolei zmieniają się tak. D-moll, F-dur, C-dur, G-dur, dalej D-moll, F-dur, E-moll, A-moll, D-moll, F-dur, C-dur, G-dur, D-moll, F-dur, E-moll, A-moll. Próbujemy razem powoli. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, D, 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 F, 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 C, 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 G, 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 D, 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 F, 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 E, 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 A, A, A. Na takim biciu może opierać się refren tej piosenki.
Ale jest też druga możliwość. Być może będzie ona łatwiejsza dla osób, które chciałyby od razu utwór zaśpiewać. I wtedy ja gram sobie tutaj taki rytm opierający się na akcencie na dwa i na cztery. Co oznacza akcent? Akcent oznacza, że coś akcentujemy, czyli gramy mocniej. Uwaga. Raz i dwa i trzy i cztery. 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 Jak ja to gram? Trzymam sobie tutaj akord d-moll, ale nie przyciskam go. I mam wtedy takie stłumione struny. Oprócz ostatniej struny, ale nie będę Wam y, dzisiaj tego mm, komplikować. Trzymam, ale nie przyciskam. Ja po prostu dotykam. I mam, słychać tylko strunę A, która się odzywa. Gdybyśmy dotknęli tylko górnych trzech strun, to mamy taką stłumioną akcję. I w momencie, kiedy robię akcent, naciskam. Hop! Dociskam struny. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery. Próbujcie ze mną. Mamy raz i na stłumionych. Starajcie się tą strunę zostawić. Raz i dwa i trzy i cztery. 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 Raz i dwa i trzy. I zmiana na F-dur. Raz i dwa i trzy i cztery. C-dur. Raz i dwa i trzy i cztery. No i lecimy po kolei. Yy, spróbujmy zrobić to tak, że wygracie, a ja śpiewam. Pierwszym sposobem najpierw, powoli. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów, by walczyć, być wojownikiem światła, być tego zamętu na piedestale, prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Jeszcze raz. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów, by walczyć, być wojownikiem światła, pośród tego zamętu na piedestale, prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Drugi sposób. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz i dwa. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów, by walczyć, być wojownikiem światła, pośród tego zamętu na piedestale, prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary. Powiedz mi, gdy D, gotów, gotów, by F walczyć, tara, tara, C-dur, ta, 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 G-dur, na piedestale D. Sił wystarczy, Babilon S w ogniu niezłomnej A. Próbuję wam pomóc, jak tylko mogę. Czasami mój mózg już nie ogarnia zmiany, śpiewania, jeszcze patrzenia w tekst, bo z tekstami to u mnie ciężko ostatnio. Jakaś mgła covidowa albo coś, nie wiem. To są moje dwie propozycje na to, jak zagrać refren. Zostaje nam teraz zwrotka. Tutaj jest trochę inny układ akordów. D-moll, F-dur, A-moll, E-moll, D-moll, F-dur, C-dur, G-dur. Już to gram, pokazuję. Proponuję też dwa rodzaje bicia. Pierwsze to jest to nasze drugie bicie z refrenu, czyli od zarania dziejów aż po nasze czasy świat ewoluując błądził, tym samym testując nas, gdzie odporność na zło, co zatraca nam mrok, materializm brat wyrzeka się brata, hej. Tak można zagrać. Zagrałam po kolei cykl akordów, a drugi sposób jest taki z przelotem palcowym po strunach. Znowu wszystkie palce mamy na poszczególnych strunach i ja zaczynam od wskazującego, czyli kolejność jest taka: trzecia struna, druga, pierwsza, czwarta, trzecia, druga, pierwsza, czwarta. I wychodzi nam taki akompaniament. Od zarania dziejów aż po nasze czasy świat ewoluując błądził, tym samym testując nas, gdzie odporność na zło, co zatraca nam mrok, materializm, brat wyrzeka się brata, hej. Możecie sobie to wybrać, na pewno nad każdym biciem trzeba popracować, ale jest to super ćwiczenie dla palców. Skończyliśmy na gdzie odporność na zło, materializm, brat wyrzeka się brata, hej, czyli na G duże. I dalej mamy tak: D-moll, F-dur, A-moll, E-moll i końcówka y, y, zwrotki jest troszkę inna. D-moll, F-dur, E-moll, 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 E-moll. Brzmi to w taki sposób. W źródle życia woda zatruwana każdym dniem, cybernetycznym kłamstwem, niespokojnym snem. Nie tracę wiary, bo są ci, którzy chcą przywrócić dobro na tron. Powiedz mi, gdy będziesz gotów, gotów, by walczyć, być wojownikiem światła. Pośród tego zamętu na piedestale prawda, sił wystarczy. Babilon stoi w ogniu niezłomnej wiary.
Czyli mamy tutaj zmianę na końcu zwrotki, że d-moll, F-dur. Nie tracę wiary, bo są ci, którzy chcą przywrócić dobro na tron. Tam u Kamila w oryginale dzieją się jakieś tam rzeczy, pauzy, ale my zróbmy sobie taki podjazd pod refren. Ci, którzy chcą przywrócić dobro na tron, powiedz mi, gdy... I to jest wszystko, co pojawia się w tym utworze. Mam nadzieję, że jest to dla Was w miarę chociaż proste i zrozumiałe. Prosiliście o polskie piosenki, dlatego wpadł mi ten Bednarek. Jest to utwór, który bardzo lubię. Czekam na Wasze propozycje. Życzę Wam przyjemnego dnia, przyjemnej nauki. W razie trudności nie, nie poddawajcie się. Cóż więcej mogę powiedzieć? Pozdrawiam.